Siema, ja jestem Rutek i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam swoją opinię i recenzję odnośnie pierwszej części trzeciego sezonu LEGO Ninjago Powstanie Smoków. Zapraszam was do oglądania. Zacznijmy może w sumie od animacji. Animacja była świetna, serio. Jakby animacje walki lub no po prostu sama animacja w serialu była naprawdę świetna i lepsza niż w jakimkolwiek sezonie. Ewentualnie w sezonie drugim Dragon's Rising też była świetna, ale tutaj strzaskobroty członków Zakazanej Piątki, czy między innymi walki Rasa, super to było. Postacie. Jeżeli chodzi o postacie, było git. Zakazana Piątka może nie była tak dobra, jak ją hypowano, jak ja ją hypowałem, ale byli naprawdę w porządku antagonistami. Sezon opierał się na historii Lorda Rasa i Arina, to zdecydowanie. Byli oni jakby głównymi bohaterami tego sezonu. Mieli oni naprawdę bardzo ciekawą historię, bardzo ciekawe wątki i zostało to pociągnięte naprawdę bardzo dobrze. Tak samo jak historia między innymi Fraka, no właśnie i Pixal, która też naprawdę odegrała kluczową rolę w tym sezonie, pokonała Zarkta, co możecie widzieć na ekranie. No i po prostu Ninja w tym sezonie również dowieźli. Odcinki. Jeżeli chodzi o odcinki, były naprawdę w porządku. Większość odcinków oglądało mi się przy, z przyjemnością i nie pomijałem żadnego momentu, ale były takie odcinki jak na przykład odcinek szósty czy odcinek drugi, w którym w sumie nie było nic ciekawego. Może w szóstym no pokazano nowe Ninjago, ale oprócz tego raczej nic ciekawego nie było. Walka Rox z Arakorem, Nio i Sorą była naprawdę spoko w tym odcinku, jednak nie porwał mnie on tak jak wszystkie inne odcinki. Kiełogrzmot. Kiełogrzmot wyszedł naprawdę spoko. Był on przepotężnym smokiem, który no zniszczył Zakazaną Piątkę i w sumie to bardzo fajny antagonista, pod koniec zjadł duszę Moro i w sumie to tyle, co możemy na razie o nim powiedzieć. Więcej o nim dowiemy się w drugiej części trzeciego sezonu, która już czwartego września. I teraz największy zawód, czyli Zakazana Piątka, których było bardzo mało. I może mało było takich członków jak Kur czy Drix, ale taka Rox było, takiej Rox było naprawdę dużo. Niestety, była ona jedną z gorszych członkini Zakazanej Piątki, bardzo jej ego zniszczyło tą postać i ogólnie wolałem innych członków Zakazanej Piątki, między innymi Drixa, który rozwalił Ninja totalnie, Nocta, który też był spoko w tym sezonie, miał fajną historię z Rasem, Kur, która trochę zmarnowała potencjał swojej mocy i ogólnie swojej postaci, ale mam nadzieję, że członkowie Zakazanej Piątki powrócą. Wiem, jest na to mała szansa, ponieważ Kiełogrzmot zabrał ich duszę ze sobą, ale przecież wszystkie dusze wyleciały, dosłownie wszystkie, to zostało pokazane nawet, jak wylatują. Czy dusze Zakazanej Piątki wyleciały? Prawdopodobnie tak. Ja pierwszej części trzeciego sezonu LEGO Ninjago Powstanie Smoków dałbym ocenę dziewięć i pół na dziesięć. Mam nadzieję, że, trzeci, że druga część będzie zdecydowanie lepsza. I ja się z wami żegnam. Żegnam.